Siema, BiohazardUltraToxic tu jest. Przekazuję wam wiadomość, dzisiaj mamy 26 dzisiaj mamy i wcześniej rano wysłałem wam film z Counter-Strike, który grałem, ale mam smutną informację, bo wiecie, że 2 dni temu dałem posta, że 29 listopada będzie ostatni film, a dzisiaj jest 26, bo 30 listopada skończę na razie nagrać filmy, bo 1 grudnia zaczynam rehabilitację na moim kolanie. Jak widzicie, mam tu opaskę, jak nie wiem, czy w ogóle widzicie, bo tak ciemno. O, tu mam opaskę. Powiem wam, że 1 grudnia jest rehabilitacja i nie będę miał czasu nagrać filmów, bo ja mam jeszcze zadania do zrobienia, zaległości z szkoły. Więc powrót filmikami będzie dopiero 9 grudnia, czyli przerwa trwa od 30 listopada do 8 grudnia. Więc 28 listopada, jutro nie będzie żadnych filmów, ale 28 listopada będzie jeszcze jeden film z gierkami, coś wymyślę, może Valve albo jakieś inne, Minecraft, Hyperspace, Space, zobaczymy. A 29 listopada będzie ostatni filmik z edytą i 30 listopada przerywam. I 9 grudnia wrócę znowu z filmikami, więc cześć, trzymajcie się.